Zacisk. Bardzo ciasne miejsce w jaskini, zwykle zwężenie korytarza, szczeliny. Możliwe do pokonania przez człowieka.
Ciasno. Bardzo ciasno. Wykonuję powolne ruchy robaczkowe. Byle w dół. Do wyjścia. Nagle nadchodzi skurcz. Ciśnie. Boli. Moje ciało ociera się o twardy kant. Kolejny skurcz. Boli. Znikąd pomocy. W końcu sam przeszedł. Chwila oddechu. Uspokój się. To pomoże, myślę. To wszystko przez moich starych. Przez nich tu jestem. Trzeba podtrzymywać rodzinne tradycje. Nieraz od nich słyszałam. Oni chodzą po dziurach. To co? Ja muszę? Jak widać muszę. Też mi hobby. Mokro, ciasno, ciemno. Jest chyba na tym świecie kilka przyjemniejszych zajęć niż przeciskanie się przez ciasnoty. Dzięki jaskiniom poznałem twoją mamę. Słyszałam często od ojca. Też mi argument. Pokonuję ten zacisk jako druga. Dziesięć lat temu przeszła go moja starsza siostra. Ona normalnie, tak jak zaleca instrukcja Polskiego Związku Alpinizmu, głową do przodu. Jak pokonujesz zacisk jako pierwszy, to musisz widzieć, co jest przed tobą, jaki długi on jest i czy w ogóle można go pokonać. Ja oczywiście musiałam zrobić to po swojemu, nogami do przodu, nie jak ona. W ogóle to z mojej siostrzyczki niezły numer. Rodzice pozwolili jej wybrać mi imię. Długo zastanawiała się, czy dać mi Kunegunda czy Tabita.
Została Tabita, kochana siostrzyczka. Na moje szczęście bardzo lubiła zwierzęta. Za trzy kury zgodziła się, żebym miała na imię Barbara. Chwila odpoczynku dobrze mi zrobiła. Ile jeszcze zostało do wyjścia? Ruszam dalej. Mokre, oślizłe ściany zacisku nieprzyjemnie ocierają się o moją twarz. To, co jeszcze niedawno stanowiło bezpieczną przystań, teraz jest wrogie i obce. Po cholerę się tutaj pchasz, myślę ze złością. Źle ci tam było? Prawa noga zawisa w próżni, za nią lewa. Wciskam w zwężenie biodro. Idzie ciężko. Muszę wyrównać oddech. Dasz radę, już blisko. Ktoś krzyczy jakby z zaświatów. Pewnie, że dam, odpowiadam. Jakoś przecież stąd muszę wyleźć do cholery. Biodro przeszło. Nad sobą jednak słyszę zdenerwowane głosy. Mała nie da rady, trzeba jej pomóc. Dam, dam, odpowiadam. Ale bliska odległość ust od ścian tłumi moją lakoniczną wypowiedź. Ręce precz, sama przejdę. Później do końca życia będą wypominać, że nie dałam rady. Opadam jednak z sił. Przychodzi zwątpienie. Na co ci to było, myślę. Było sobie siedzieć w spokojnym, cichym domku. Rozmyślania przerywa kolejny skurcz. Ktoś ciśnie mnie w głowę i pcha w dół. Puść, cholera, ja sama. Chyba usłyszał, bo nacisk na głowę maleje. W trudnych chwilach przychodzą mi do głowy różne dziwne myśli i wspomnienia. Ojciec opowiadał, że kiedyś w zacisku kamień tak mu przygniótł nogę, że nie mógł jej wyciągnąć ze szczeliny.
Wtedy jego kolega zaczął opowieść, jak to w Ameryce w jaskini mamuciej zginął jeden grotołaz w podobny sposób. Zginął z głodu. Brr. Albo o koledze ze Śląska, który w szale eksploracji zaklinował się w zacisku głową w dół i wyciągali go stamtąd dziesięć godzin. Po tym zdarzeniu przestał chodzić po jaskiniach. Ja też postanowiłam sobie, że drugi raz już tu nie wejdę. Byle tylko na zewnątrz. Znowu skurcz. Boli. Napieram do przodu. Idzie. Widzę światło. Przeszłam. Hurra! Swój sukces obwieszczam krzykiem radości.